Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, 3 sierpnia 1946 roku. Sobota. Szczecin otrzyma 5 dźwigów portowych. Władze radzieckie ofiarowały polskim władzom portowym 5 dźwigów portowych. Dźwigi pochodzą z portu rzecznego w Magdeburgu. W dniu 2 sierpnia odbyła się w Głównym Urzędzie Morskim w Szczecinie konferencja z udziałem kierownika oddziału Delegatury Rządu dla Spraw Wybrzeża kapitanem Bartoszyńskim, w której omawiano ostateczne szczegóły dotyczące sprawy montowania i wykorzystania dźwigów. Zniszczenia w powiecie kołobrzeskim. Pomimo że samo miasto Kołobrzeg zupełnie leży w gruzach, to powiat kołobrzeski należy do mniej zniszczonych powiatów naszego województwa. Ogólne zniszczenie całego powiatu ocenia się na 16% w zabudowaniach. Zniszczenia głównie poniosły miasta, a przede wszystkim Kołobrzeg i wsie leżące w jego rejonie. Z 2925 domów, jakie posiadał przed wojną Kołobrzeg, 2065 leży zupełnie w gruzach, a reszta wymaga zasadniczego remontu. Dowodem zniszczenia miasta jest fakt, że nie znaleziono tutaj nawet odpowiedniej liczby domów, by w nich umieścić urzędy powiatowe i dlatego władze powiatu znajdują się w Korlinie. Zniszczenie Korlina wynosi tylko 3%, na 1006 domów tylko 22 zniszczone. Zniszczenia i straty inwentarza żywego dochodzą do 85%. Zniszczenie lasów wynoszą tylko 5%. Materiały budowlane są więc, przynajmniej o ile chodzi o drzewo, na miejscu. Powiat posiada również 5 cegielni, które po uruchomieniu będą zdolne dostarczyć cegły dla całego powiatu w dostatecznej ilości. W walce o obniżkę cen. Z inicjatywy Okręgowej Komisji Związków Zawodowych w Szczecinie odbyła się w sali konferencyjnej Urzędu Wojewódzkiego narada gospodarcza z udziałem przedstawicieli władz państwowych, samorządowych, partii politycznych, organizacji społecznych, rad zakładowych i spółdzielczości, poświęcona zagadnieniu walki ze spekulacją i szkodnictwem gospodarczym. W tych warunkach, stwierdza uchwała, tylko drogą spółdzielczości możemy stworzyć samoobronę przed wyzyskiem spekulacji. Rezolucja domaga się od władz ustalenia marży zarobkowej, która by pozwoliła ograniczyć kupca od spekulanta.
Dla spekulantów żądamy surowej kary w postaci konfiskaty przedsiębiorstwa. W celach przeprowadzenia kontroli cen i zarobków żądamy powołania przez Wydział Aprowizacji i Handlu instytucji lotnych kontrolerów pracujących honorowo. Kandydatów na kontrolerów wysuną związki zawodowe. Dalej rezolucja zwraca uwagę Wydziałowi Aprowizacji i Handlu na wygórowaną cenę chleba wolnorynkowego spowodowaną zbyt wysoką stawką zarobkową młynarzy i piekarzy. Amerykańskie papierosy bez kartek sprzedaje do dnia 8 sierpnia 1946 roku włącznie po cenie 8 zł za sztukę Społem Okręgowy Oddział Spożywczy w Szczecinie, ulica Rapackiego 3 oraz sklepy spółdzielcze z wyrobami państwowego monopolu tytoniowego. Papierosy mogą nabywać zakłady pracy, instytucje na listy zbiorowe swych pracowników w ilościach dowolnych. Ogłoszenia drobne. Każda pani wie, że będzie piękna i młoda, używając kremy specjalne firmy Enola. Sprzedaż we wszystkich drogeriach.